No hej, siemaneczko wam wszystkim z tej strony, ja Krystian i dzisiaj was witam was w odcinku top dziesięć ciekawostek o mnie. Jak wiecie, ja już mam trzydzieści pięć subskrypcji, to jest taki właśnie specjal. Dzięki wam udało się. Numer dziesięć. No właśnie o to chodzi, że ten, że nie tylko gram w Pokemony, ja akurat też zagram sobie czasami w Minecrafta z moim bratem albo sam. Zdarza się czasami, więc przechodzimy do ciekawostki numer dziewięć. Teraz pokazuję, to właśnie go mam. Ale teraz go wam nie będę wam pokazywał. Ja ba... Nie, nie, numer... Numer siedem. Bardzo lubię Shiny Poliwaga. Ze względu na jego bardzo fajny niebieski kolorek. Za chwilę przejdziemy do ciekawostki numer sześć. To P S A trzy. Dokładnie, takiego mam P S A trzy. To jest ciekawostka numer sześć. Ciekawostka numer pięć to jest tu oryginalnego Pokémon Go to było dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego, czyli nie tak dawno, nie więcej niż rok. I wtedy właśnie zainteresowałem się Pokémonami i właśnie na to często nagrywam z Pokémonów. Numer pięć. Tym lubię bardzo Shiny Mega Garchompa ze względu na jego kolor. Fajny taki Mega Garchomp. Chciałbym go mieć w Pokémon Go. Numer trzy. Mam swój kanał na YouTube, to akurat już wiecie, i mamy trzydzieści osiem subskrypcji. Większość z was ogląda tego youtubera, ja go bardzo lubię i cenię. Numer trzy. Numer trzy. <laughs> Bardzo uwielbiam Karo. Dlatego nagrałem odcinek właśnie jak, jak ten, jak najlepsze momenty z, z Karo. Oglądania Karo dokładnie, ale mi się nie udało, mi się troszeczkę i wstawiło mi się o tym trochę nie dowiedziałem. Numer dwa. Bardzo lubię mojego kolega Patryka Royala, który też nagrywa na YouTube i ma dwieście jedenaście subskrypcji. Bardzo fajnie. I, życzy, i życzymy mu bardzo udanego ten, yy, pobytu na YouTube i żeby osiągnął swój cel, czyli tysiąc subów. Kanał, który nazywa się Christian Games. I numer też taki zerowy. Hmm, to taki...
Numer jeden też dodatkowy? To zaraz wam pokażę. Jeszcze jedno. Bardzo wam dziękuję wam za ten odcinek, więc do zobaczenia i cześć!